Siemaneczko, witam Was serdecznie.
Siemaneczko.
<laughs> Tak, siemaneczko, jest ze mną Kubuś. Witamy Was w kolejnym odcinku i dzisiaj zestaw startowy z FIFA 365 2024. Koszt zestawu startowego 54,99. A taki zestaw startowy zawiera oczywiście album, przewodnik, 18 kart, 3 karty z limitowanej edycji, jedną kartę z coinsami i jest polska drużyna na limitkach. Z tego co widziałem, jest Raków Częstochowa, więc fajnie. Ja mam ten zestaw startowy z Media Expert, zamówiłem sobie i na drugi dzień już miałem. Dobra, zaczynamy, otwieramy. Kubuś tutaj ze mną. Kuba, to pewnie dzisiaj też coś fajnego trafisz, co? Tylko musisz uważać, Kubusiu, żeby się nam nie trząsł statyw. Dobra, otwieramy. Poczekaj, Kubusiu, najpierw schowamy kartę, żeby tak od razu nie pokazywać.
Siemaneczko, mam album.
Czekaj, Kubuś, wyrzucimy tą folię. Usiądź, Kubuś, normalnie, bo trochę się trzęsie. O, dobra, a może nie było widać. Ojej, czekajcie, tu są kolejne. Ok, nie widać na razie. Może się trafi ktoś z polskiej ligi, zobaczymy. No jest album, album jak album, zawsze taki sam. Mamy tutaj checklistę. Zaraz Ci dam, Kubusiu, będziesz otwierał saszetki. I tu mamy kolejną checklistę. No i ogólnie jest do zebrania 459 kart plus pewnie momentum, bo momentum chyba tutaj nie uwzględni. To nie, to na TikToka zostawimy, Kubusiu. Już zaraz Ci dam saszetki, będziesz otwierał. Tutaj, z tego co widzę, to nie widzę. <laughs> Nie widzę, żeby to były karty momentum. Oczywiście przewodnik jest w języku polskim, więc fajna sprawa. No dokładnie, jest w języku polskim. I co my tutaj mamy? Oczywiście pokazane, jak wyglądają karty, opis, jak grać i tak dalej. Na razie jednego Top Mastera Kubuś już trafił. Tu w środku też jest checklista. Dobra, nie będziemy przedłużać, bo pewnie wiadomo, no, najważniejsze jest otwieranie, więc najpierw pokażemy jedną limitkę. Nie wiem, gdzie to były coinsy. Tu są coinsy. Jeżeli ktoś gra, to łapcie kodziki, proszę bardzo. I tutaj macie na dzień dobry 350 coinsów. Nie, nie, to na TikToka. Ja już Ci dam, bo żeby nam się nie pomieszały. Mamy trzy saszetki. To co, Kubusiu? Którą będziesz otwierał? <laughs> Lewą, czyli z tej strony jest lewa, od naszej strony.
Lewą.
Trzymaj, Kubusiu, otwórz i karty tutaj i tu sobie kładź.
Od naszej strony.
Mogę sobie jedną też otworzyć?
Tak.
Ja Wam pokażę już kolejną limitkę. Limitki wyglądają w ten oto sposób. No i pięknie mi się trafiło.
Co?
Trafił mi się tutaj, czekaj, bo ja to kiepsko widzę.
Co?
Co?
Babę?
Nie. Raków Częstochowa. Zawodnik z polskiej ligi, więc Wiemy, że jest ta drużyna, nie wiem, jakie są jeszcze inne, czy w ogóle są jeszcze jakieś polskie, zobaczymy. Kubuś już sobie jedną saszetkę... Aha, tu ci jeszcze jedna karta została. Wow, patrz! Nie no, ty to masz szczęście, ja nie wiem, jak ty to robisz. <laughs> Patrzcie, co Kuba trafił. Fans favorite Mbappé. Nie, no ja nie wiem, ty Kubuś, wiesz, jeszcze Mbappé jest na karcie Momentum, to ja się nie zdziwię, jak ty go w ogóle trafisz. Nie, ja nie wiem, jak ty to robisz, ale ty masz naprawdę do niego szczęście. No pięknie, Kubusiu, trafiłeś. No pokaż, co tam masz jeszcze za karty. Nie, nie, tak nie rób, nie Kubusiu. Kuba, nie, tak nie, normalnie, nie wygłupiamy się. Tutaj mamy Rashforda. I tutaj mamy bazóweczkę. I tu mamy jeszcze jedną bazówkę. A czekajcie, bo jakoś coś mi za mało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie no, ale Kuba, strzał miałeś, że <laughs> ja nie wiem, drugi twój unboxing, drugi raz to otwierasz i znowu Mbappé. Dobra, pokażemy kolejną limitkę. Mamy tu zawodnika z Bayernu. No limitki wyglądają całkiem sympatycznie, ale fajnie, że jest polska drużyna. Dobra, mogę sobie jedną ja też otworzyć?
Ale nie.
No to tak, no mamy dwie, no to którą ty chcesz?
Tam.
Tą, tak? A ta będzie dla mnie. Dobra, jedną ja sobie otworzę. Także no fajnie się trafiło. No jeszcze Kuba, jakbyś trafił Mbappé na karcie Momentum, to już bym był naprawdę w szoku. Tu mamy Fansa. Damy go tu. Tutaj musi być oczywiście twój Mbappé. Tu mamy kolejną kartę specjalną.
Mbappé?
Mbappé, no. Poczekaj, Kubuś, tylko pokażę swoje i zaraz ty pokażesz swoje. A ty tam ładnie układasz. Dobra, zaraz wam pokażemy. No i tutaj bazówki. Zapraszam też na TikToka, tam będę otwierał dla moich widzów saszetki, więc jeżeli chcecie, wystarczy, że wpiszecie sobie Sebek 19801, to wam wyskoczę jako pewnie Seba czy coś takiego. Zresztą poznacie nas. Tam otwieram dla moich widzów saszetki. Dobra, Kuba, tu masz kapitana. Jakie masz jeszcze karty? Pokaż. Tu masz kolejną kartę specjalną. Kuba tak otwiera, wiecie, tam przy sobie, nie?
Mbappé!
Nie, no to nie jest Mbappé. Tu trafiłeś mi zawodnika z Realu. Dziękuję ci, Kubusiu. Fajnie, jeszcze mamy jedną limitkę. Pokaż, co tu jeszcze masz. Tu mamy bazówkę. Kolejna karta specjalna, Leao z Milanu. I jeszcze masz jeszcze jakąś?
Nie.
A co tam chowasz? No nie no, Kuba, nie no daj, bo mi poniszczysz, Kubuś. Coś ty tu schował? A, już myślałem, że coś specjalnego. Ty mały łobuzie. I to są wszystkie, nie? Ale patrz, Kuba, nie no naprawdę, ty to masz szczęście, zobacz.
Dwa Mbappé!
To ja, no dwa razy trafiłeś Mbappé, no to ja z tobą otwieram jutro następne, to ty pewnie trafisz znowu Mbappé. O, pięknie i tu jeszcze Neymar, zobacz, Neymar na limitce. Trzy limitki, oj, uważaj, Kubusiu. Trzy limitki, co tam, idziesz już do mamy? Bo mama już poszła chyba do łóżka.
<laughs> Zaraz przyjdę Ci dać buziaka, bo my to nagrywamy wieczorem. Kuba już tam się szykuje pomału do spania. No fajny zestaw startowy. Podoba mi się to, że jest polska drużyna. Oj, chyba się tam uderzył. Fajnie, że jest polska drużyna. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś inne polskie drużyny, więc no fajna sprawa. Podejrzewam, że za granicą pewnie nie będą mieć. No ja tam zaraz przyjdę, Kubusiu, buziaka ci dam. Także... Co? Ja już skończyłem, Kub. Nie, tamto na TikToka będziemy dla naszych widzów otwierać, bo tak się bawimy na TikToku teraz. Więc zapraszamy na naszego TikToka i tam po prostu ludzie coś piszą, co tam chcą, a ja dla nich otwieram saszetki. Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. <clears throat> O, aż mi się stracił. Dobra, Kubuś, jak chcesz, to chodź, otwórz sobie jeszcze jedną. Wybierz sobie z tamtych którąś. To już jest poza zestawem startowym, bo Kubuś lubi otwierać. Wybierz sobie jakąś jedną i chodź, otwórz. No ale musisz, Kubusiu, tak troszkę szybciej, bo nam zaraz tu się bateria straci. Tą otwierasz?
Tak.
No to otwórz sobie i pokaż tu, jakie karty tam będziesz miał. No otwórz sobie, Kubusiu. Dobra, Kuba otwiera saszetkę dla was, tak?
Pewnie Mbappé.
Dla widzów? Kubuś?
Pewnie Mbappé.
Pewnie z Mbappé? No jak będzie Mbappé, no to nie wiem. <laughs> Tata chyba wyskoczy przez okno. Daleko nie polecę, bo my mieszkamy na parterze. Fans. O, tutaj mamy kolejną kartę specjalną i to jeszcze pięknie. Znowu zawodnik z Realu Madryt, Bellingham. Oj, tu już chyba nie będzie nic. Tutaj bazóweczka, kolejna bazóweczka, kolejna bazóweczka i ostatnia bazóweczka. I Kubuś, znaczy te loga nawet się troszkę tu świecą. Ja to uznaję jako kartę bazową. No zresztą to jest karta <laughs> bazowa, bo przecież to widać. Dobra.
Tata,
Tak, słucham cię, Kubusiu.
ty będziesz z tym spał?
Z kasztanem? <laughs> Czemu ma tata spać z kasztanem? Dobra, słuchajcie, to było na tyle w tym odcinku. Fajnie, że wpadły mi dwie karty z Realu Madryt.
Mbappé?
Fajnie, że wpadł Mbappé. Fajnie, że wpadła limitka z polskiej drużyny. Daj buziaka, Kubusiu, fajne strzały. To jutro polujemy na kolejnego Mbappé, co nie? Zaraz przyjdę, dam ci jeszcze jednego buziaka. I Kubuś otworzył dla was saszetunię, także chcecie, żebym ja, bądź też Kubuś, bo na TikToku razem też nagrywamy, żebyśmy otworzyli dla was jakieś saszetki, to zapraszamy. Z kasztanem? <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!